Kolejna odsłona podcastu Kancelarii Wódkiewicz-Sosnowski o prawie ze Szczecina zaczyna się właśnie teraz, a jako że mamy już takie dość solidne, temperaturowe przynajmniej rozpoczęcie sezonu letniego, to dzisiaj z naszym gościem, mecenasem Markiem Jarosiewiczem, rozmawiać będziemy o sezonie wakacyjnym i o sezonie urlopowym. Panie mecenasie, dzień dobry.
Dzień dobry.
To nie jest przypadek, że dzisiaj rozmawiamy, dlatego że w ostatnim czasie bardzo dużo dyskutuje się o tym, jaka jest sytuacja sektora turystycznego, pod takim kątem, że niektórych turystów z walizkami spakowanymi już została wiadomość o tym, że ich loty są odwołane albo przeniesione, bo protesty, bo ceny paliwa lotniczego, czy inne komplikacje, które leżą po stronie biura podróży.
Zgadza się. E, To jest w tym momencie taki chyba najbardziej nośny temat, jeśli chodzi o sprawy dla prawnika e, związane pośrednio lub bezpośrednio z branżą turystyczną i z wakacjami. I ja może na początku chciałbym taką małą dystynkcję wprowadzić, bo troszkę będzie różna sytuacja prawna osób, które kupują wycieczkę za pośrednictwem biura podróży, a troszkę inaczej będzie się przedstawiała sytuacja osób, które sobie po prostu na własną rękę wykupiły bilet lotniczy, czy to za pośrednictwem właśnie biura, ale już bez wycieczki w pakiecie, czy po prostu gdzieś w internecie na jakiejś wyszukiwarce tanich lotów. Od tego, w jakim trybie te bilety zostały nabyte, może zależeć po pierwsze sposób procedowania ewentualnych roszczeń, a po drugie wysokość tych roszczeń, o których być może będzie tutaj można mówić.
Zacznijmy może więc od tych wycieczek kupionych przez biuro podróży, bowiem wiemy, że takich przykładów jest bardzo dużo, że te wyjazdy zaczynają się gdzieś komplikować.
Mhm. Mhm. Tak, yy, więc tutaj po pierwsze, jeżeli chodzi o kwestie związane z przelotem, yy, jeśli odwołanie wycieczki, jeżeli odwołanie tego przelotu następuje mniej niż dwa tygodnie przed samym wylotem, będzie nam przysługiwało zryczałtowane odszkodowanie w wysokości od dwustu pięćdziesięciu do sześciuset euro, w zależności od tego, jaka jest długość trasy, na której mieliśmy lecieć. No i do tego mogą również dochodzić, mogą się z tym łączyć kwestie związane z odszkodowaniem od biura podróży, mogą dochodzić tutaj również kwestie związane z zadośćuczynieniem wynikającym z naruszenia prawa do urlopu.
A co jeżeli biuro podróży nie odwołuje wyjazdu, ale na przykład oferuje przeniesienie wyjazdu o tydzień? A więc można powiedzieć, że z ich strony jakaś alternatywa, jakaś dobra wola nastąpiła, a wtedy to my mówimy, no nie, drogie biuro podróży, to mnie nie interesuje.
Mhm. Tak, oczywiście. No, jeżeli jest taka możliwość i jesteśmy w stanie ten urlop sobie przeorganizować i przesunąć w czasie, no to na pewno e, skorzystanie z takiej propozycji no, będzie o tyle korzystne, że pozwoli nam uniknąć długotrwałego sporu i mm, no, jakichś kwestii, które tak naprawdę na co najmniej parę, jeśli nie paręnaście miesięcy pozostawią tą kwestię w zawieszeniu, no i de facto też tego wypoczynku urlopowego z dużym prawdopodobieństwem nas pozbawią.
E, w związku z tym, jeżeli tylko mamy taką opcję, no to ja oczywiście zawsze klientów namawiam, że no to jest chyba najrozsądniejsze rozwiązanie, jeżeli to nie robi dla Państwa jakiejś wielkiej różnicy, warto z takiej możliwości skorzystać, a przynajmniej poważnie ją rozważyć. Natomiast nie każdy ma taki luksus, mm, że może sobie urlop przesunąć. E, wiadomo, że mamy w pracy jakieś zobowiązania, nie zawsze też szef przychylnym okiem e, patrzy na taką zmianę, bo zmieniamy mu tutaj, czy, e, czy jakoś tam ingerujemy w cały plan urlopu w zakładzie pracy. W związku z tym oczywiście są sytuacje, kiedy z przyczyn zupełnie od nas niezależnych nie mamy możliwości skorzystać z tego. W takiej sytuacji, no niestety, jak najbardziej możemy swoje roszczenia w stosunku do biura podróży realizować i no, nie będzie to uważane w moim przekonaniu za sytuację przez nas zawinioną czy przez nas spowodowaną.
A nie ma tak, panie mecenasie, w tych rozmaitych umowach, które podpisujemy, kupując wycieczkę, jakichś takich klauzul drobnym drukiem, że na przykład biuro podróży zastrzega sobie możliwość odwołania albo przeniesienia wycieczki, jeżeli dojdzie do sytuacji niezawinionej z przyczyny biura podróży.
Tak.
Wyobrażam sobie, że ta sytuacja, o której rozmawiamy, czyli na przykład strajk, yy, strajk kontrolerów lotów albo tego typu rzeczy, mogą być przez biuro podróży traktowane jako ta siła wyższa, o której my wielokrotnie podczas naszych podcastów rozmawialiśmy.
Mhm.
I wtedy może się okazać, że biuro podróży powie nam, to nie my, kontrolerzy powiedzą, to nie my, a my zostaniemy z wycieczką, z której nie skorzystamy.
Jasne. Znaczy to oczywiście wszystko zależy od treści konkretnej umowy. Mówimy tutaj o modelowym przykładzie, modelowym przypadku, który wynika z treści samych przepisów. Natomiast oczywiście, że przepisy pozwalają na to, żeby w pewnym zakresie e, modyfikować ten klasyczny stosunek umowny i oczywiście, że cały szereg umów, zwłaszcza w tych większych biurach podróży, takie zapisy zawiera, że organizator turystyki zastrzega sobie prawo do tego, żeby jakieś korekty terminowe czy jakieś przesunięcia mm, przewidywać. Jeżeli to wszystko mieści się w tych granicach ustawowych, a przepisy też no, w pewnym zakresie na to pozwalają, na zasadzie chociażby swobody umów, no to musimy się liczyć z takim ryzykiem. Musimy się liczyć z takim ryzykiem, podpisując umowę, i wtedy tak naprawdę no, jedynym rozwiązaniem zabezpieczającym nasze interesy skutecznie będzie wykupienie odpowiedniej polisy ubezpieczeniowej, która pozwoli nam na to, że będziemy mogli w ostateczności od umowy na imprezę turystyczną odstąpić, a zabezpieczyć się na okoliczność zwrotu jakichś poniesionych z tego tytułu kosztów, czy na okoliczność nawet czasami zapłaty opłaty związanej z odstąpieniem od takiej umowy na wycieczkę, którą trzeba będzie wnieść na konto biura podróży.
Panie mecenasie, z pana doświadczenia i z tych wiadomości, które docierają do pana w tym sezonie wakacyjnym, który dopiero tak naprawdę się rozkręca i rozpędza, jest w dużej mierze tak, że turystom udaje się w jakiś sposób wynegocjować swoje prawa, czy może to jest tak, że jeżeli wycieczka jest odwołana, dochodzi do takich sytuacji jak obecnie, że biura podróży nie są w stanie ich realizować, to jednak turysta zostaje z problemem.
Mhm.
Często jest tak, że turysta zostaje z problemem, co wynika, myślę, niestety często z braku świadomości prawnej i braku świadomości tego, jakie swoje uprawnienia ten turysta mógłby realizować. Zazwyczaj oczywiście te wycieczki odbywają się na zasadzie stosunku biuro-konsument, czyli pozycja konsumenta no, jest tutaj jeszcze dodatkowo przez przepisy wzmacniana. Nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, nie wszyscy wiedzą, do kogo się w ogóle zwró- zwrócić w takich przypadkach. Często jest też tak, że biura czy linie lotnicze no niestety mają taką praktykę, że w pierwszym momencie, w pierwszym piśmie odmawiają wypłaty jakichkolwiek odszkodowań, jakichkolwiek zadośćuczynień i z moich obserwacji wynika niestety, że to w wielu przypadkach działa, to znaczy często ktoś, kto nawet no, w pierwszym momencie chciałby jakoś tą walkę podnieść, dostaje pismo w odpowiedzi na swoje roszczenia odmawiające wypłaty jakichkolwiek kwot. No i na tym sprawa się dla niego kończy. Taka osoba uważa, że no nie za bardzo jestem w stanie tutaj coś zwojować. No trudno. Tak? No, oczywiście są takie przypadki, kiedy rzeczywiście no, pewnie na tym sprawa by się skończyła, natomiast jak najbardziej są też sprawy, które można by było pociągnąć dalej i które można by było wnieść do sądu i domagać się skutecznego odszkodowania. Także zachęcam każdą osobę, która jest w takiej sytuacji, do tego, żeby dokładnie ją przeanalizować pod kątem prawnym, jakie są możliwości.
Czyli panie mecenasie, podsumowując ten pierwszy wątek, biuro podróży informuje nas, że nasza wycieczka nie dojdzie do skutku z przyczyn niezawinionych przez biuro. Co więc robimy w pierwszej kolejności?
Reklamujemy. W pierwszej kolejności zawsze trzeba złożyć reklamację, jeżeli nie zgadzamy się z decyzją biura podróży. Natomiast ja bym jeszcze chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz, w moim przekonaniu szalenie istotną, wynikającą z orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który co prawda akurat wypowiadał się może nie na gruncie całych pakietów wycieczkowych, ale na gruncie odwołanych lotów jako takich. I wypowiadał się, rozpoznając tego rodzaju sprawy, że zarówno taki strajk dziki, czyli no jakby podejmowany oddolnie, niekoniecznie w zgodzie z obowiązującymi w danym kraju europejskim przepisami, jak też strajki w pełni legalne w ocenie Europejskiego Trybunału nie były uznawane za przykład siły wyższej, czyli nie stanowiły zdaniem no, najważniejszego w Europie sądu przesłanki do tego, żeby, organiz- żeby no, podmiot organizujący lot uchylił się od wypłaty odszkodowania. Myślę, że daje to pewne pole do tego, żeby taką tezę wynikającą z tego rodzaju orzeczeń rozciągać również na inne stosunki umowne, zawierane również z biurami podróży i dotyczące całego tego pakietu, że tak powiem, wycieczkowego.
Panie mecenasie, a, a co jeżeli pojechaliśmy na wycieczkę, wylądowaliśmy, wypoczęliśmy sobie, A nie możemy wrócić, bo nastąpiło takie odwrócenie sytuacji, że nie dowieziono nas, znaczy dowieziono nas prawidłowo, a nie sprowadzono nas prawidłowo, bo tutaj dochodzi do pewnych komplikacji ze strony biura podróży czy linii lotniczych.
Mhm. Mhm, mhm. Jasne. Jasne. No oczywiście w pierwszej kolejności organizator wycieczki ma obowiązek zapewnić nam powrót do domu, bezpieczny powrót do domu. E, jasne jest, e, sam też takiej sytuacji doświadczyłem, że no nie zawsze organizator jest w stanie taki przelot zapewnić tego samego dnia, czy nawet następnego dnia. Czasami no, trzeba poczekać parę dni na taki lot. Natomiast w takich sytuacjach, kiedy wynika to właśnie na przykład ze strajku kontrolerów, w moim przekonaniu organizator wycieczki powinien zapewnić nam dodatkowe noclegi, dodatkowe wyżywienie, no ewentualnie jeszcze jakieś usługi, jeżeli są one niezbędne do tego, żebyśmy tam w tym obcym miejscu w miarę komfortowych warunkach byli w stanie funkcjonować. Jeżeli tego nie uczyni, no to oczywiście mamy do niego odpowiednie roszczenia odszkodowawcze o zwrot poniesionych wydatków, na przykład na koszt tego dodatkowego noclegu. Plus jeszcze w moim przekonaniu, jeżeli będzie taka sytuacja wiązała się dla nas na przykład z utraconym zarobkiem, również możemy do organizatora wycieczki, do biura podróży zwrócić się z odpowiednim roszczeniem odszkodowawczym. Tylko pamiętajmy, proszę Państwa, że wszystko musimy niestety wykazać. W związku z tym, jeżeli ponieśliśmy jakąś szkodę wynikającą z takiej sytuacji, najważniejsza zasada, zasada numer jeden właściwie w każdym procesie cywilnym. Gromadźmy dowody, gromadźmy dokumenty potwierdzające taką sytuację.
Panie mecenasie, pan jeszcze na początku naszego dzisiejszego podcastu wspomniał, że biuro podróży to jedno, a organizacja wyjazdu indywidualnego to drugie. Bo rozumiem, że jeżeli sami sobie organizujemy wyjazd, to też podejmujemy pewne relacje gospodarcze, czy to z liniami lotniczymi, czy z y, przedsiębiorcami, którzy udzielają nam kwater.
Mhm.
Tutaj również może dochodzić do pewnych sytuacji konfliktowych.
Mhm. Oczywiście, no to w takim przypadku, kiedy wyjazd organizujemy sobie sami i tylko kupiliśmy bilety lotnicze u jakiegoś przewoźnika, no to wiadomo, że siłą rzeczy adresatem naszych roszczeń może być wyłącznie ten przewoźnik. I sytuacja może dotyczyć tylko odwołanego lotu. Natomiast spotkałem się nie raz i nie dwa z taką sytuacją, że odwołany lot z powodu właśnie na przykład strajku kontrolerów, to akurat była sytuacja, kiedy taki strajk miał miejsce we Włoszech, wygenerowała sytuację konieczności bodaj trzech albo czterech dodatkowych noclegów, konieczności przedłużenia terminu wypożyczenia samochodu na miejscu, konieczność zapewnienia jakichś dodatkowych posiłków, zakupów. I wszystkie te wydatki, no, poczynione początkowo przez klienta, odpowiednio przez niego udokumentowane, czyli no, zebrał ten klient odpowiednie faktury, paragony, jakieś dowody zakupu, potem zostały zgłoszone w ramach odszkodowania. I poza samą kwotą e, tych tam chyba dwieście pięćdziesiąt euro w tym przypadku tego zryczałtowanego odszkodowania za Odwołany lot, ubiegaliśmy się również o odszkodowanie obejmujące te dodatkowe wydatki poniesione przez samego klienta. No mogę nadmienić, że z powodzeniem.
Panie mecenasie, podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, domyślam się, że ten czas taki lipcowo, sierpniowo, wrześniowy to jest czas, kiedy wiele osób zwraca się do prawników z reklamacjami, ze skargami czy z wnioskami, że ten ich urlop przebiegał nie do końca tak, jak powinien.
Hmm.
Co poza tymi sytuacjami ekstraordynaryjnymi, czyli odwołanymi lotami na przykład, jest najczęstszym powodem niezadowolenia klientów turystycznych i co podlega ewentualnemu roszczeniu prawnemu?
Tak. Najczęściej są to wszelkie sytuacje dotyczące niezgodności wycieczki czy niezgodności pobytu z umową. Czyli to może być na przykład niższy standard hotelu, jakiś niewłaściwy pokój, nie wiem, ktoś na przykład z powodów zdrowotnych chciał mieć koniecznie pokój na parterze w budynku bez windy, okazuje się, że dostaje pokój na czwartym piętrze. Mogą to być sytuacje, kiedy na przykład nie zapewniono hotelu z jakimiś atrakcjami dla dzieci, a jedzie rodzina z małymi dziećmi. Także to są zazwyczaj tego typu sytuacje, takie powiedzmy może trochę prozaiczne, ale wbrew pozorom te prozaiczne sytuacje też potrafią czasami wręcz zrujnować wypoczynek wakacyjny.
I o co możemy się ubiegać? Bo domyślam się, że jeżeli na przykład ktoś stwierdzi, że jedzenie w ramach all inclusive było niesmaczne, albo basen miał być większy, a okazał się mniejszy, to niektórzy mogą tą reklamację potraktować jako reklamację nie do końca zasadną, bo ona polega na dużej subiektywności.
Mm. Znaczy to zależy, bo akurat wymiary basenu, jeżeli były gwarantowane w naszej ofercie, czyli jeżeli organizator wycieczki zadeklarował, że będzie basen o określonych wymiarach, a komuś zależało na tym, żeby właśnie w komfortowych warunkach, nie obijając się co chwilę o inne osoby, w tym basenie pływać, no to w moim przekonaniu może to być podstawa do reklamacji, jeżeli okazałoby się, że basen na miejscu był znacząco mniejszy, płytszy, nie wiem, z brudną wodą, cokolwiek tego rodzaju. Kwestia, że jedzenie było niesmaczne, no to rzeczywiście zahacza już trochę o subiektywne przesłanki, bo coś, co dla kogoś jest niesmaczne, dla kogoś innego będzie smaczne i tutaj faktycznie trudno byłoby znaleźć jakieś...
Ale zdarzają się takie specyficzne skargi, bo podobno turysta na wakacjach to turysta bardzo wymagający.
Yy... No tak, tak, oczywiście, no w każdej sytuacji zawsze się pochylamy nad wszystkimi zastrzeżeniami klienta, natomiast dokonujemy rzetelnej oceny i od razu takie osoby informujemy, że no, co do pewnych roszczeń prawdopodobnie nie uda się tego wykazać przed sądem. Natomiast oczywiście może się zdarzyć sytuacja, jeśli już mówimy tutaj o kwestii posiłków, że nie zapewniono, nie wiem, wymaganej ilości tych posiłków, tak? Na przykład miała być, nie wiem, śniadanie, obiad i kolacja, zapewniono tylko obiad. Albo na przykład jedzenie było popsute czy nieświeże. No to tutaj to jest już jakaś obiektywna przesłanka, tak? Czy Nie wiem, salmonella na przykład pojawiła się w restauracji hotelowej. No to są takie rzeczy, które, które jakby z obiektywnych przyczyn wiemy, że są niewłaściwe i stanowią nieodpowiednie wykonanie umowy. No oder-, odrywają się one trochę od takiego czysto subiektywnego spojrzenia, czy coś mi smakuje, czy nie.
Mecenas Marek Jarosiewicz, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.